Kino z Afriko. Kombinowanie, jak obejrzeć film za darmo, nie jest wcale rzadkim zjawiskiem wśród naszych rodaków kinomaniaków. W końcu każdy chce być na bieżąco z nowościami. Kacper uważa, że nie warto płacić za bilet, jeśli można tego nie robić. Oczywiście dla pieniędzy, i to niezłych, ale i z prawdziwej pasji prowadzi sklep z militariami. Interes się kręci, nie brakuje mu kasy, ale brakuje mu adrenaliny. Wszelkie poligony i paintballe słono kosztują. A drugą, jeśli nawet nie pierwszą pasją Kacpra jest oszczędzanie. Nie pozwoliłby sobie na żaden zbędny wydatek. Kacper postanowił dziś wedrzeć się do kina mimo czujnej obsługi. Czuje adrenalinę, kiedy próbuje wbrew zasadom dostać się do kina nie płacąc. Nigdy nie wie do końca, czy mu się uda.
Spotykamy się czasami z takimi ludźmi. Niektórzy bardzo kombinują, żeby tylko oszczędzić te dwadzieścia trzydzieści złotych na bilecie. Nie pochwalamy tego i myślę, że warto te dwadzieścia złotych przeznaczyć na kulturę.
I to go kręci. Złapią mnie czy nie? W sezonie jesienno-zimowym Kacper bierze rękawiczkę i idzie do kina. Wyciąga stary bilet sprzed kilku miesięcy, macha nim przed nosem obsłudze i przekonuje, że wychodząc przed chwilą z seansu zgubił na sali rękawiczkę. Przy okazji Kacper zapamiętuje imię pracownika z plakietki na uniformie. Za chwilę mu się to przyda. Dyskretnie wysyła do siostry S M S z imieniem pracownika kina. Kacper udaje się w kierunku górnych rzędów, metodycznie przeszukując wszystkie rzędy po kolei. I teraz uda mu się, czy się nie uda? Siostra Kacpra, która jest w spisku, dzwoni i prosi o podejście do telefonu pracownika. Wie, jak on ma na imię, bo wcześniej przecież dostała S M S od Kacpra z tą informacją. Po chwili pracownik wraca, ale wtedy nie ma już w zasięgu wzroku Kacpra, który zdąży już zakamuflować się bezpiecznie na podłodze. Nikt przecież nie przypuszcza, że człowiek dla zaoszczędzenia dwóch, trzech dyszek na bilecie aż tak się będzie, w dosłownym tego słowa znaczeniu, poniżał. Po chwili Kacper może wyluzować. Ludzie zaczynają siadać na miejscach i Kacper może zacząć udawać jednego z nich. Uf, naładował się adrenaliną, przechytrzył pracownika kina i zaoszczędził dwadzieścia siedem P L N-ów. Ale pamiętajmy, to było nielegalne.
Michał, proszę cię.
No pytam się, czy z nim spałaś.
Mam dwa pokoje, także jakby co, to bez spiny.
Innym razem Kacper pod koniec seansu wyszedł i udał się do W C. Potem szybciutko przemknął do innej sali, na zupełnie inny film. Za darmo. Udało mu się to, bo toalety znajdują się tu w strefie, w której nie są już sprawdzane bilety. Czasem w mniejszym kinie Kacper stosuje inny fortel. Po seansie ukradkiem po prostu zostaje na sali. Ukrywa się w jakimś zakamarku i tam doczekuje do kolejnego seansu. Zastyga w niepewności i czeka, czy tym razem uda mu się ta sztuczka. Kacper chodzi do kina często i w wielu przypadkach wychodzi obronną ręką z takich sytuacji. Chodząc co tydzień do kina, Kacper wydałby na bilety rocznie około tysiąca złotych. Dzięki swoim komandoskim patentom nie wydaje nic. Bardzo dobrze zna smak adrenaliny, ale szkoda, że nie poczuł jeszcze niesmaku do siebie, ponieważ to, co robi, to kradzież. Ciekawe, czy w więzieniu też będzie tak ochoczo szukał adrenaliny, oszukując strażników.